Drodzy Państwo, ja już ich widzę, za chwileczkę będą tutaj, będą objeżdżać oczywiście cały tutaj plac Legionów, będą rozrzucać oczywiście nagrody, będą to piłki z autografami. Chciałbym, abyśmy naprawdę przywitali ich tutaj znakomicie, bo drodzy Państwo, siedemset dwadzieścia sześć lat czekaliśmy na taki sukces! Drodzy Państwo, już ich widać, witamy, wielkie brawa dla nich! Drużyna Pamapol Siatkarz Wieluń! Rozrzucają skarpety oczywiście, rozrzucają piłki z autografami, za chwileczkę zaprezentują się tutaj na scenie, wielkie brawa dla nich! Jest oczywiście klub kibica również z nami. Jak zawsze oczywiście nie opuszczają naszej drużyny. Oto nasi chłopcy wracają oczywiście ze słonecznej Italii, gdzie w Bari brali udział w znakomitym turnieju, międzynarodowym turnieju siatkarskim Nawa Cup dwa tysiące dziewięć. T. Hurtownia Piotr, Tom Hood, Cukiernia Jarek, Mirmatex, Impuls, Rolmax, Kompan, Rak, Lobo, Ekomal, Lubax, Wirex, Cukiernia Marka Gagatka, Optyk Jacek, Husqvarna Kochalski, Plech Puchała, Zimoch, Hurtownia Has, Hurtownia Vega, Jola, Fantana, Intermarché, P S S, Eskula, sponsorzy drużyny Pamapol Siatkarz Wieluń. Wielkie brawa, drodzy Państwo, oczywiście razem z kibicami wszystkie dłonie klaszczą. Siatkarz Wieluń! Witamy ich oczywiście gorąco i serdecznie. Za chwileczkę będą się tutaj po kolei oczywiście nasi wspaniali siatkarze prezentować na scenie, drodzy Państwo. Już oczywiście proszę o opuszczenie platformy. Za chwileczkę po kolei przedstawię Państwu tych wspaniałych, wybitnych ludzi.
Przypomnę, drodzy Państwo, wracają z turnieju w Bari, w którym to zajęli drugie miejsce, turniej międzynarodowy. Znakomici tam spisali, najlepszym zawodnikiem został wybrany Marcin Lubiejewski, M V P, który za chwileczkę oczywiście będzie z nami. Szanowni Państwo, drużyna, która wystąpi w sezonie dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym w Plus Lidze, najlepszej klasie rozgrywkowej w Polsce, ma swoich zawodników. Uwaga, przedstawię ich Państwu oczywiście. W znacznym stopniu przyczynił się do awansu do Plus Ligi, rozgrywając życiowe zawody z drużyną z Bielska. Ostatniego klub przed przyjściem do Wielunia to P Z U A Z S Olsztyn, z którym to klubem wywalczył brązowy medal na Mistrzostwach Polski w dwa tysiące siódmym roku. Występuje na pozycji atakującego z numerem trzecim Marcin Lubiejewski! I brawa dla Marcina! Kolejny zawodnik oczywiście, drodzy Państwo. Ostatniego klub Skra Bełchatów, mistrz Europy Kadetów w bieżącym roku. Powołany został przez trenera Grzegorza Wagnera do kadry B Polski oczywiście. Pochodzi z Pucka. dwieście jeden centymetrów wzrostu. Występuje również na pozycji atakującego z numerem pierwszym Mikołaj Sarnecki! Oczywiście dzisiaj nieobecny w turnieju w Bari, skręcił niestety kostkę, drodzy Państwo. Jest dzisiaj nieobecny, ale oczywiście muszę o nim przypomnieć. Zdobywał również Mistrzostwo Polski Juniorów z zespołem Skry Bełchatów. Przykro nam bardzo, że go nie ma. Pozdrawiamy. Maciej Zajdej, środkowy! Drodzy Państwo, ze słonecznej Brazylii wychował się w São Paulo, przyleciał oczywiście do Wielunia. Zawodnik klubów z Brazylii, Hiszpanii. Ostatnio nawet występował w Bahrajnie, zdobywał Mistrzostwo Ameryki Południowej z reprezentacją Brazylii. Powitajmy Daniel Ferreira! To jeszcze nie koniec, szanowni Państwo. Rok temu to był jego wielki comeback do Wielunia. Żywiołowy, walecznie szaleńczy oczywiście, rodowity wielunianin, mistrz świata juniorów dwa tysiące trzeciego roku, wielunianin Marcin Kryś! Drodzy Państwo, pochodzi oczywiście z Grudziądza, ostatniego klub to Rafako Racibórz. Lubi wędkarstwo i nie tylko. Blokiem zatrzymywał największych środkowych pierwszej ligi. Mowa oczywiście o środkowym Bartosz Bujak! Ostatniego klub to oczywiście Gorzów Wielkopolski, pochodzi z Elbląga, jest naprawdę, drogie panie, przystojny. Musicie na niego zwrócić uwagę, motoryzacja i muzyka to jego oczywiście ulubione hobby, jeden z najlepszych przyjmujących Plus Ligi, Maciej Wołosz!
Zdobywał wicemistrzostwo Polski juniorów w piłce siatkowej plażowej. Osobowość, jeden z najniższych przyjmujących plus lidze. Obecnie jest poza Wieluniem. Przed rozpoczęciem tej ceremonii właśnie wysłał mi es em es a, w którym prosił, aby was wszystkich gorąco pozdrowić. Michał Błoński, kolejny przyjmujący! Oczywiście czas na kolejnego rozgrywającego, oczywiście miłośnik zwierząt. Ostatni klub to Skra Bełchatów. Powołany do reprezentacji Polski w kategorii juniorów, Bartłomiej Matejczyk! Zawsze uśmiechnięty i spontaniczny. Jego ostatni klub Orzeł Międzyrzec, zdobywca srebrnego medalu Mistrzostw Europy Kadetów z dwa tysiące trzeciego roku, Maciej Kordysz! Oczywiście tych najmocniejszych, najwspanialszych zostawiłem wam na sam koniec. Szanowni Państwo, nieoceniony, doświadczony, dobry duch drużyny, te cechy chyba najbardziej do niego pasują. Ostatni klub, Delekta Bydgoszcz, wielokrotny reprezentant Polski, w tym na Olimpiadzie w Atlancie, mierzący dwieście piętnaście centymetrów wzrostu, występuje na pozycji środkowego Marcin Nowak! Oczywiście były kapitan Skry Bełchatów. Występował między innymi w A Z S Domek z Częstochowa, ponad dwieście występów w reprezentacji Polski. Na Olimpiadzie w Atlancie i Atenach, szanowni Państwo, występuje na pozycji rozgrywającego, znamy dobrze, Andrzej Stelmach! Oto ci wspaniali zawodnicy, szanowni Państwo, czas oczywiście na trenerów. Wielokrotny reprezentant Polski, uczestnik Olimpiady w Atlancie, mistrzostw Europy i świata. Przez osiem lat reprezentował Polskę. Niestety kontuzja nie pozwoliła mu dalej uprawiać sportu. Trener Damian Dacewicz! Jest oczywiście z nami drugi trener, wspaniały człowiek. Naprawdę cechuje go spokój nie tylko na boisku, ale także na ławce trenerskiej. Drugi trener Pamapolu, Robert Bajtyka! Jest oczywiście z nami pani, która naprawdę wszystkie kontuzje leczy zawodników. Oczywiście mowa tutaj o fizjoterapeutce Benita Gabor! Drodzy Państwo, bez statystyk, bez oczywiście taktyki w siatkówce by oczywiście sukcesów nie było. Team manager Łukasz Gaszek! Szanowni Państwo, a teraz naprawdę chcę zobaczyć wszystkie rączki w górze. Na sezon dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć drużyna Pamapol Siatkarz Wieluń! Wieluń!
Siatkarz! Wieluń!
I wszyscy!
Siatkarz! Wieluń! Siatkarz! Wieluń! Siatkarz!